Strony Sebastian FIFA, witam was serdecznie na moim kanale. Proszę Państwa, czas na historyczny finał UEFA Champions League FIFA 19 Liverpool kontra Tottenham. Jak się Wam oczywiście odcinek spodoba, to łapka w górę, subskrybujcie mój kanał i komentujcie. No to lecimy, słuchajcie, w poprzednim odcinku nagrywałem mecz finału Ligi Mistrzów PSA 2018. No ja grałem Barceloną. No i Barcelona wygrała, wiadomo, 1-0 z Manchesterem City. No ale nazywał się klub Man Blue. No bo w PS-ie nie było Manchesteru City i no po prostu nazwali w PS-ie Man Blue. A teraz no jesteśmy w Fifie i oczywiście no pierwsza FIFA tutaj powstała Ligę Mistrzów, bo nigdy w FIFA nie było Ligi Mistrzów, dopiero od FIFA 19 i właśnie w tej Fifie jesteśmy. No dobrze, to ten mecz odbędzie się w Estadio Metropolitano, finał. No a jak pamiętacie, Liverpool wygrał finał Ligi Mistrzów 2-0 z Tottenhamem. Zobaczymy, jak u mnie w Fifie w historycznym meczu się postara. No dobrze, to gramy, a ten mecz teraz oczywiście będzie komentował Dariusz Szpakowski i Jacek Laskowski. Oddaję głos komentatorom tego spotkania. Widzimy się w przerwie. Miłego oglądania historycznego meczu Ligi Mistrzów.
Proszę Państwa, przed nami wielki spektakl. Finał UEFA Champions League. Stadion już wypełniony po brzegi, a na widowisko zapraszają Dariusz Szpakowski
i Jacek Laskowski. Zapowiada się wieczór gorących emocji, które ani na moment nie pozwolą oderwać wzroku od murawy.
W najnowszych statystykach zdecydowanie góruje Liverpool, ale na początku rywalizacji z Tottenhamem to klub z Londynu był górą.
To prawda, do 1913 roku Tottenham wygrał 6 z 8 ligowych meczów z Liverpoolem.
Tegoroczny serial UEFA Champions League dobiega końca. Przed nami finał.
I dowiemy się dzisiaj, kto zdobędzie puchar. Może Tottenham.
Na ekranach widzą Państwo, w jakim ustawieniu zagra dzisiaj Liverpool. Zagrają dzisiaj systemem 4-3-3 w wariancie z tak zwaną fałszywą dziewiątką, czyli cofniętym środkowym napastnikiem.
W ten sposób mocny środek 4-3-3 jest jeszcze silniej obsadzony przy jednoczesnym zachowaniu szerokich możliwości w strefie ofensywnej. Fałszywa dziewiątka jest na tyle blisko bramki, że może rozgrywać i strzelać, co znacznie utrudnia zadanie obrońcom.
A oto ustawienie Tottenhamu na dzisiejszy mecz. 4-4-2, dwójka napastników, ale z ofensywnie ustawionym jednym z pomocników.
Tak, to ofensywna wersja tego systemu, z drugą linią mocniej wspierającą dwójkę z przodu w akcjach zaczepnych niż w klasycznym wariancie z płaską linią pomocy.
Liverpool wznowi od wrzutu z autu. Henderson. Ładnie po skrzydle. I sędzia odgwizduje faul.
Strzelać stąd nie będzie, ale może bardzo precyzyjnie wrzucić w pole karne.
No, takim strzałem nie pokona się Lorisa. Ryzykowna, ale udana interwencja. Gospodarze stracili najmniej goli w lidze, są świetnie zorganizowani z tyłu, nie dopuszczają do wielu sytuacji podbramkowych.
No, jeśli goście myślą o dobrym wyniku, muszą zagrać bardzo skoncentrowanie z przodu, żeby nie skończyło się tylko na waleniu głową w mur, zagradzający drogę do bramki gospodarzy.
Nieporozumienie i strata piłki. Wspaniała okazja! Wybijają teraz do przodu. No, już blisko pole karne. Sissoko. Wszyscy doskonale zdają sobie sprawę z wagi tego meczu. To finał UEFA Champions League. Niepowtarzalna szansa, by zapisać się w annałach futbolu.
Nic zatem dziwnego, że wokół spotkania zrobiło się dużo szumu medialnego. Po cichu liczymy, że dzisiejszy mecz spełni nawet najbardziej wyśrubowane oczekiwania.
Alexander Arnold. Minson. Eriksen. Sissoko. Christian Eriksen. Czarują teraz długą wymianą piłek rywala, chcąc uśpić jego czujność, by wreszcie oddać strzał. Świetny przegląd pola. Powinien grać w pole karne. Za silne, za głębokie dośrodkowanie, spokojnie przejęte przez bramkarza. Trippier, Minson. No i partnerzy podążają z pomocą. Zagrał w pole karne, ma tam kto uderzyć na bramkę. Pressing ze strony rywali. Skrzydłem ruszyli do przodu The Reds. Nikt im specjalnie nie przeszkadza. Christian Eriksen. Minson. Będą szukać teraz okazji dokąd. Czy dojdzie do tego prostopadłego podania? Szep. Jest groźnie, może strzelać. Strzał, ale daleko od bramki. Teraz przejęli to podanie i co dalej? Harry Kane. Deli. Minson. Mane. Mają teraz trochę miejsca. Czy zdołają zagrozić bramce? Oddalają grę od strefy obronnej. Świetnie zagrywa Eriksen. Po dośrodkowaniu piłka zostaje wybita. Wijnaldum. Henderson. Salah. Skrzydłem ruszyli do przodu The Reds. Nikt im specjalnie nie przeszkadza. Obrońca blokuje tę centrę. Piłka wyszła poza linię tuż przy narożniku boiska, ale wbrew protestom niektórych piłkarzy będzie tylko wrzut z autu, a nie rzut rożny. Mane. Ma dobrą okazję do strzału. Gol! Liverpool strzela pierwszą bramkę i zaczyna nam się robić naprawdę ciekawy finał.
Jaka będzie odpowiedź? Przecież Puchar Europy czeka tylko na jedną z tych drużyn.
Liverpool spokojniejszy, bo ta bramka daje im prowadzenie. Przeciwnik wznawia grę. Sissoko. Koniec pierwszej części spotkania. Jest prowadzenie i to gdzie? W finale UEFA Champions League. Spodziewałeś się tego?
Może inaczej, Darku, powiem ci, czego się spodziewam. Spodziewam się, że druga połowa będzie kosmiczna. Ani na chwilę piłkarze nie mogą się zdekoncentrować, bo do remisu niedaleko. Tu nic nie jest rozstrzygnięte.
Proszę Państwa, koniec pierwszej połowy spotkania. No proszę Państwa, na razie się wszystko zgadza. Jak na żywo co się odbyło w finale w 2019 roku. Tylko wiadomo, że Salah strzelił rzutu karnego bramkę na początku meczu tego spotkania. Ale w pierwszej połowie spotkania też się zakończyło 1-0 dla Liverpoolu. No i strzelił bramkę Mohamed Salah. Tylko nie w 45 minucie gry, tylko na początku meczu spotkania i rzutu karnego. Ale to nie jest ważne. Ważna się liczy zabawa. Zrobimy sobie zmiany. Wejdzie sobie Keita za Wijnalduma. Gomez wejdzie za Matipa. I niech wejdzie Origi za Roberto Firmino. A tak sobie zróbmy, niech sobie odpocznie. Dobrze. Widzimy się po meczu tego spotkania.
Arbiter właśnie rozpoczął drugą połowę tegorocznego finału UEFA Champions League. Minson, Eriksen, Christian Eriksen, Henderson. Świetne podanie za plecy rywali. Z tej akcji już nic nie będzie. Dobre, dalekie wybicie. No, świetnie podaje dzisiaj w całym meczu. Kane. Danny Rose. Eriksen.
Rywale Liverpoolu wywalczyli rzut rożny. Obrona musi się mieć na baczności.
Kibice od razu się ożywili. Rożny to jakaś szansa na wyrównanie.
Aj, szkoda tej sytuacji. Zachował spokój, oddał mierzony strzał, ale zabrakło paru centymetrów.
Gdyby tylko zamknął oczy i kropnął z całej siły w światło bramki, to z tej odległości bramkarz chyba nie miałby najmniejszych szans.
No, dobra pozycja, by dośrodkowywać. Dobra okazja do oddania strzału. Udana interwencja bramkarza po strzale głową.
Spisał się na medal, obronił to niełatwe uderzenie.
Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. Tottenham ruszył z akcją wzdłuż bocznej linii, z przodu sporo wolnego miejsca. Tak, zdecydowanie potrzebują trochę świeżej krwi, jeśli chcą w tej drugiej połowie doprowadzić do wyrównania. Koniec ataku, nie będzie zagrożenia, piłka poza boiskiem, rozpocznie za moment bramkarz. Skrzydłem ruszyli do przodu The Reds, nikt im specjalnie nie przeszkadza. Origi! Jest kolejna bramka i mają już dwubramkową przewagę.
Byle tylko za bardzo nie uwierzyli w siebie i swoje zwycięstwo, bo to może spowodować zbytnie rozluźnienie szyków.
To jest Jacek, cały on, świetny gol strzelony głową.
To nigdy nie stanowiło dla niego problemu.
No, przewaga zaczyna być widoczna, 2-0. Dobre zagranie, ponownie celne podanie. Winks, Ali, Christian Eriksen, Origi. Skrzydłem ruszyli do przodu The Reds, nikt im specjalnie nie przeszkadza. Piłka w pole karne, są tam koledzy. Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu. Christian Eriksen. Jeszcze 20 minut tego meczu przed nami. Harry Kane. Za linię obrony bardzo sprytnie. Deli. Nie wyszło to dośrodkowanie. Zablokowane. Strzał, ale zablokowany. Danny Rose. Ładnie wymieniają podania. Christian Eriksen. No, zdecydował się na strzał. Tottenham ma szansę rzutu rożnego. Trener podjął decyzję o zmianie. To dobra decyzja. Musi coś zmienić, jeśli chce odmienić losy tego pojedynku. Christian Eriksen! Ajaj, nie ma bramki.
Doskonała praca obrońcy, nie pozwolił mu spokojnie złożyć się do tego strzału. Przez chwilę było gorąco.
Mierzona piłka wprost za plecy obrońców. Keita! Jest! Tak jest! Gol! Świetnie! Naprawdę kapitalnie to zrobili. Liverpool zwiększa przewagę po fragmencie naprawdę dobrej gry.
Wynik dobrze oddaje sytuację na boisku.
Spójrzmy na tego gola z innego kąta. Nie minę się z prawdą, jeśli powiem, że jest to bardzo jednostronny mecz. Do końca regulaminowego czasu jeszcze 10 minut. Rosen, Dele Alli, Dyer. Atak pozycyjny długo rozgrywany. Llorente chciał chyba trafić tym strzałem jakiegoś kibica na trybunach. Dele Alli teraz. Dyer. Winks. Alderweireld. Przejęli piłkę, popatrzmy. Blisko pole karne. No piłkę odebrał i stracił. Ależ dośrodkowanie do Llorente. Piłka wybita z pola karnego. Zawodnicy Tottenhamu wznowią grę rzutem z autu. Alderweireld. Tottenham teraz wyraźnie zrezygnowani gracze tego zespołu, ale nie ma co się dziwić, przegrywają wysoko. No, może teraz. Dyer. Ali. Danny Rose. Dośrodkowanie zablokowane przez obrońcę. Słusznie, w myśl teorii, byle dalej od własnej bramki. Ali strzał! Niesamowite, proszę państwa! Obronił tak potężne uderzenie. Sędzia pokazał, że będzie rzut rożny. Ciekawe, jak go rozegrają. Ależ znakomicie teraz wypiąstkował to dośrodkowanie. Tylko spójrzmy, Jacku, niedowierzanie, niedowierzanie maluje się na twarzach tych młodych mężczyzn, niekiedy chłopców jeszcze, którzy właśnie osiągnęli Mount Everest europejskiej piłki. Teraz to oni stają się punktem odniesienia dla innych. Są na szczycie, to jeszcze do nich nie dociera.
Napięcie wreszcie opadło, teraz można sobie pozwolić na spontaniczne reakcje. Jeśli mieli jakieś słabsze chwile, teraz to nieważne. Liczy się wspólny sukces, to chyba najpiękniejsza chwila całej UEFA Champions League.
I już przenosimy się na podium, bo tu dosłownie za chwilę kapitan zwycięskiej drużyny wzniesie z dumą puchar.
To zwieńczenie tej długiej kampanii, Darku. Tyle podróży, tyle spotkań, faza grupowa, faza pucharowa, aż do dziś, do wielkiego finału, w którym też okazali się lepsi.
Patrzą teraz na to trofeum, a za chwilę będą je mogli wznieść w górę. Puchar w rękach kapitana i oto tak, zwycięzcy tegorocznej edycji Champions League.
Przepiękna scena i przepiękna radość. Nie są zmęczeni, są w stanie euforii. Teraz nieskrępowanie mogą dać temu wyraz. Na pewno czują ogromną ulgę. Właśnie przechodzą do historii. I kto wie, czy w kolejnych latach nie dopiszą równie pięknych rozdziałów.
Sypie się konfetti, błyskają flesze, a oni triumfują. Tak, i teraz mogą zaprezentować trofeum swoim wiernym fanom, którzy w nich wierzyli i się nie zawiedli. A teraz mają nagrodę, bo to jest także ich wysiłek.
I taniec radości, a to wszystko w obiektywach fotoreporterów. To niezapomniane chwile dla sympatyków, których obłędny doping trwał od pierwszej do ostatniej minuty i poniósł drużynę do triumfu.
Przejść do historii to mieć również zdjęcie, które będzie zdjęciem historycznym, zdjęciem z trofeum. Ustawiają się, a flesze za moment będą błyskały.
Wspaniała chwila, naprawdę warta uwiecznienia.
Mane ma dobrą okazję do strzału. Gol! Liverpool strzela
Proszę Państwa, koniec meczu. Liverpool wygrywa to spotkanie z Tottenhamem 3-0. No proszę Państwa, no wynik się nie zgadza, wiadomo, bo Liverpool wygrał 2-0. Ale Salah i Origi strzelili bramki, więc no strzelili bramki też, wiadomo, w finale Ligi Mistrzów. Więc fajnie wyszło i napiszcie w komentarzu, jak się Wam oczywiście ten film spodobał. No dobrze, to było na tyle w tym odcinku. Ja zapraszam na moje kolejne odcinki. Trzymajcie się i do zobaczenia i cześć!